Siemanko, dzisiaj jeszcze raz przejdziemy się pod świątynię Sensoji, ponieważ jeszcze musimy coś dokupić. Tak to jest z tymi zakupami, że mimo że cały dzień tam spędziliśmy, to jeszcze coś potrzebujemy dokupić. No niestety tak to bywa. No i postaramy się dzisiaj pójść już do tych slumsów zobaczyć, bo mamy na to czas. O, nawet słońce wychodzi, więc jest super. No i jest też taka sytuacja nieciekawa, że miałem film nagrany z Japończykiem z Kotaro Hisada, z kanału Kotaro Hisada. Tylko przy, po zmontowaniu tego filmu już nie miałem miejsca, żeby wrzucić kolejne filmy z, z kamery. I tak wyszło, że usuwałem stare filmy i ten jeszcze film z Kotaro usunąłem i te z kamery jeszcze usunąłem. I, <laughs> i później się niestety zorientowałem i tak wyszło, że, że nie mam teraz tego filmu, kurczę. I nie wiem, kurczę, nie wiem jak to teraz zrobić, ponieważ no próbowałem odzyskać te, te filmy. Ten, ten film już zmontowany, ale mimo że ściągałem jakieś tam różne programy do odzyskiwania takich właśnie rzeczy, które zostały już usunięte nawet z kosza, żeby e, mieć wolną pamięć w komputerze, to te pliki mi, te programy tak mi pokazywały, że ten plik jest uszkodzony i nie da się tego odzyskać. Ja próbowałem paroma programami i nie, no kurczę, mamy dwudziesty pierwszy wiek, a nadal nie możemy tak naprawdę nawet odzyskać e, utraconych plików z, z komputera, które sami usunęliśmy i to jest naprawdę coś przerażającego. Jakbyśmy, nie wiem, jakby dopiero komputery powstawały, to, to wtedy takie coś mogłoby być, ale że teraz, że tak, takim naprawdę, kurczę, gdzie jest tak technologia rozwinięta i nie możemy odzyskać swoich plików, to, to naprawdę jest przerażające. Nie wiem, jeżeli macie jakiś pomysł, jakiś naprawdę bardzo dobry program, który potrafi naprawdę odzyskać taki film, to dajcie mi znać, może uda się jeszcze go odzyskać. No i nie wiem, tu tam w tym filmie ogólnie opowiadaliśmy o tym, e, o czym on prowadzi kanał. To jest Japończyk, który prowadzi kanał po polsku, tak samo jak Ignacy z Japonii, dla Polaków. No i tutaj pod tym filmem wtedy dam wam link do jego kanału. Zobaczcie, jak ta osoba w ogóle wygląda, kim on w ogóle jest, co, co tam w ogóle, jakie treści przedstawia na swoim kanale. Jeżeli wam się spodoba, to oczywiście zasubskrybujcie jego kanał, napiszcie jakiś miły, pozytywny komentarz. Bo nie wiem, kurczę, no naprawdę nie, nie fajnie się z tym czuję i teraz mam to ciągle w głowie i jest mi tego naprawdę szkoda, co się stało z tym filmem. I co chwilę jakieś <laughs> głupie jakieś pomyłki robię, bo ciągle mam to w głowie i ciągle o tym myślę gdzieś, gdzieś podświadomie nawet. Nie wiem, mam nadzieję, że jakoś da się to odzyskać. Nie wiem, może macie jakiś pomysł, jakieś programy znacie może takie naprawdę dobre, które da się naprawdę odzyskać. Ja używałem Recuvy i jeszcze jakiegoś tam znalazłem, jakiś, już nie pamiętam nazwy, ale jeszcze jakiś jeden próbowałem i były te same problemy, że nie dało się tego odzyskać. Więc nie wiem, jeżeli macie jakiś pomysł, to dajcie znać, a my wtedy lecimy już z kolejnym dniem, z kolejnym filmem. Tutaj oczywiście ze mną wujek nadal jest.
Pozdrawiam.
Tak właśnie, bo pozdrawialiście wujka, to teraz wujek pozdrawia was. <laughs> Nawet nie wiedziałem, że przy Sensoji jest takie malutkie Wesołe miasteczko. Jakieś tutaj mają jakieś tak. Przechodziliśmy trochę inną trasą i takie jakieś takie śmieszki, takie krzyki słyszałem. No tak od razu tak mi się skojarzyło, że jakieś tutaj musi być wesołe miasteczko. I takie jest, jakieś małe, ale jest jakieś. No jak widać, ludzie się tam cieszą, to coś tam jest. Jakieś wydarzenie będzie. Jesteśmy teraz w sklepie Don Quixote, gdzie można kupić praktycznie wszystko, prawie wszystko. I ten przy stacji Asakusa jest czynny dwadzieścia cztery na dobę, czyli kiedy byście nie chcieli kupić sobie coś wydziwnego, to zawsze możecie tutaj przyjść i takie coś poszukać. Spożywcze, chemia, ciuchy, elektronika, wszystko tutaj znajdziecie. Dobra, wiecie co? Ja nie wiem, nie wiem gdzie są te slumsy, nie wiem naprawdę. Nie chce mi się już tego szukać. Najważniejsze, że zakończyliśmy w końcu sprawy z zakupami. I chyba na tym sobie już dzisiaj odpuścimy. Już nie wiem, czy będziemy jeszcze gdzieś jechać, ale te szukanie slumsów raczej sobie odpuszczę. Już mi się naprawdę nie chce. Też niełatwo jest to znaleźć chyba tak naprawdę. A może jeżeli łatwo, to, to może ja jestem ślepy po prostu, więc sobie po prostu odpuszczę, bo mi jakoś na tym nie zależy. Mam nadzieję, że wam też nie. Tak szczerze mówiąc, to to mi wygląda na slumsy. Może to są slumsy? <laughs> Kto wie? No, zbyt elegancko to tutaj nie jest. I czysto.
ありがとう、君がいてくれて本当よかったよ。どんな時だっていつも。